Nowy, limitowany wojanek o smaku gumy balonowej już dostępny w sklepach Biedronka. Mmm, jest pyszny. Dziś robimy wielki pojedynek na kolorowe brainroty. Niebieskie versus czerwone. Które wygrają, jak myślicie?
Czerwone wygrają! Woohoo!
E, nie, nie ma szans.
Zwycięstwo na
Zobacz, Tojtek, zobacz, u nas idzie pierwszy czerwony brainrot, kupujemy go!
Co?
Dawaj, bierzemy
Ej,
<laughs>
go!
Nubek, oni mają już pierwszego czerwonego brainrota. Musimy poszukać jakiegoś naszego niebieskiego.
Właśnie, i zobacz, na starcie chyba coś idzie i to diament jest.
Patrz! Idzie diamentowy Pipi Kiwi! Idziesz do nas, jesteś niebieski.
Ale wiecie co? Ten Pipi Kiwi jest dużo gorszy od naszego, bo daje trzydzieści trzy na sekundę, a nasz daje dwieście
E. Chwila, chwila.
Mega słaby.
pięćdziesiąt!
Co? Ej, dobra, wy mieliście jakieś przepotężne szczęście z nim, że akurat czerwone wam się trafiło. No nie wytrzymam. Dobra, musimy, Nubek, mamy przewagę i tak, bo patrz, ten Nubini na przykład jest niebieski. Oni mają bardzo mało brainrotów, które mają coś czerwonego na sobie.
No, ja już dwa takie kupiłem.
<laughs> Ha, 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 więc...
Nieprawda, nieprawda, bo Nubini na przykład ma czerwone salami na głowie
Co?
Jak to?
i wiesz co, i dlatego ja go kupuję.
To bierzemy je
Nie, to jest
<laughs>
szybciutko.
za mała rzecz! Dlaczego tak oszukujecie?
Nie możecie tego kupić, to oszustwo.
Jak to mega sam raz jest?
Oczywiście, że możemy!
Mm, ale w sumie to trochę prawda, ma coś czerwonego na sobie, widzowie, a my wybieramy wszystko, co ma właśnie jakiś nasz kolor, niebieski lub czerwony. Sprawdźmy kolejne, czy Pipi Kiwi ma coś tutaj niebieskiego? Nie. Ten Tripitropa nie, nie ma.
Ej, no ma napis niebieski, widzisz?
Ej, a Boneka? Bon...
Gdzie napis, co ty gadasz, Nubek?
Patrz, Trulimero Trulicina diamentowa trafiła nam się trzysta na sekundę,
Epicko!
Co?
woohoo!
Najlepszy
Ej,
Nie, ale
brainrot!
ej, chwila!
<laughs> O, nie.
oszustwo.
Patrzcie tylko na to, ja czemu ja tego nie mogę
Bo to nasza
Nie możecie tego kupić, bo
kupić?
linia.
to jest na naszej niebieskiej linii.
No daj to mało
Pasio!
<laughs> Ej,
coś.
Ale wiecie co? Mogę kupić sobie świnię bombardinę, bo ona jest taka czerwona, ma e, uszy na przykład, o.
no. Co ty patrzysz, czerwone uszy? Ona nie ma czerwonych uszu, ty
E,
Ma
kłamco!
oczywiście, że ma.
czerwony, popatrz na monitor.
Nie wytrzymam, oni oszukują, Nubek, oni biorą brainroty, które nie są czerwone, o co chodzi?
No to prawda, oni patrzą na takie najmniejsze rzeczy.
Wiecie co, widzowie? Myślę, że musimy odpalić listę brainrotów i zobaczyć, jakie brainroty są niebieskie i na jakie możemy liczyć, że możemy je kupować. Zobaczcie, tutaj mamy całą listę brainrotów. Który będzie tutaj niebieski? O, jest Nubini Santanini, jest trochę niebieski. Gangsta Futera jest trochę niebieska. Okej, idziemy dalej. Musimy coś przepotężnie niebieskiego znaleźć, co na pewno będziemy mogli wziąć. O, Blueberrini Octopusini jest niebieskie i za dwieście pięćdziesiąt daje jeden tysiąc na sekundę, więc będziemy musieli go szukać, a potem jakieś kolejne trzeba poszukać. O, na przykład Spironiro Golubiro też jest niebieski. Więc my tych niebieskich brainrotów możemy kupić naprawdę bardzo dużo.
<laughs> Tojtek, zobacz co u nas idzie!
A, ale co? Ej.
Ballerina cappuccina.
Ale ona jest różowa, a nie
Bierzemy!
To nie jest kolor czerwony, wy
czerwona!
To jest czerwony,
oszuści!
Ej, ale...
przez to co nie widzicie.
Ej, w sumie ta kokardka tutaj trochę jest czerwona, no
No właśnie.
A, no dobra.
nie! I ona ma trochę szminkę czerwoną i serduszka ma czerwone, chociaż...
No właśnie.
Bananita idzie, Wojan, chodź tu szybko, epicki brainrot.
Co? Bananita Dolfinita jest niebieska, zobaczcie, głowę ma niebieską,
Ej,
To jest
yeah!
dobra!
stary.
Uh, I bandito, Bobrito.
Wy macie naprawdę teraz dobre brainroty!
<laughs> Bo nam bardzo dużo daje to, że wypadają diamentowe, więc moim zdaniem wygra niebieska linia, bo nasza walka liczy się do jednego tryliona.
O.
Kto pierwszy zarobi jeden trylion pieniędzy, ten wygrywa!
Ale wiesz co jest pewne, że ja jako pierwszy zarobiłem milion pieniędzy!
To... Co ty gadasz faktycznie?
Let's go, brawo plus.
A ja jestem o krok od tego, bo mam już dziewięćset tysięcy. No nie wytrzymam. A ty, Nubek, co masz tak Mało, masz tylko pięćdziesiąt tysięcy, bo masz same nuby.
No bo ja mam same nubini, no, bo ty zabierasz te lepsze, co mam zrobić?
Ja. Ty masz całą armię nubków, przegramy z tobą, Nubano, no. Ej!
Spokojnie, kupię.
Ej, dobra, czekaj,
O, idzie
Daj mi to,
czekaj, co wam idzie?
Octopusini, tak!
daj mi to, ja to wezmę, ja to wezmę.
Ja to biorę.
Nie mam kasy.
Yeah, dobra.
Serio? Wy macie takiego dobrego brainrota?
Nubek nie ma kasy.
On daje tysiąc na sekundę!
dwieście pięćdziesiąt tysięcy kosztowało i daje jeden tysiąc na sekundę, jest niebieskie!
Ale
Gacuś, Gacuś!
Woohoo!
mocny.
Kupujmy wszystko, co idzie na linii i ma sobie czerwony kolor.
E. Co?
Musimy z nimi dzisiaj wygrać!
Ej, chwileczkę, ale jeśli mają być tylko niebieskie brainroty, to muszę dać niebieskiego wojanka.
Wszystko biorę, nic nie zostawię.
Chociaż guma balonowa też ma niebieskie tutaj dodatki. Zobaczcie, takie niebieskie gumy ma, widzicie? Więc to działa. Dobra, pyk.
A, to już bardzo czerwony, bo to dla nas wojanek
Ej, napiszę, a ja właśnie kupiłem
<laughs>
balonowa.
pipi kiwi diamentowe, będę miał trochę lepszego brainrota w końcu.
Co ty gadasz? Ej, faktycznie, kupujesz sobie pipi kiwi.
<laughs>
Dobra, kup sobie, bo ty masz same nubini. A tutaj leci... O, czemu?
Ale go nie weźmiesz, bo to jest nasza linia, a nie linia
No... Ja powinienem to mieć,
Tak, proszę sobie
niebieska!
ale dobra, słuchajcie, bo tutaj szczęście nam się zwiększa właśnie w tym momencie na razy dwa, więc może dzięki temu będziemy mieli dostęp do lepszych brainrotów.
stąd iść.
Może nawet nam wypadnie taki tralalero tralala, on jest cały niebieski, ale i tak na niego jeszcze nie mam pieniędzy, bo kosztuje aż dziesięć milionów, więc jeszcze sporo.
No on jest bardzo drogi, to prawda.
Czasem najwięcej radości dają małe rzeczy. To chwile, gdy robimy coś wyjątkowego. Bo najważniejsze, że jesteśmy razem.
Wow, ale super! Patrz, Robcio!
I że możemy dzielić się tym, co dobre. Ale z tego co widzę, to szczęście nam się popłaciło, bo mamy kolejne Blue Beanie Octopusini.
A my z Gackiem mamy balerinę cappuccino i bierzemy ją, co nie, Gacek?
Hehe. Co? Ale to jest zakazane, nie powinniście jej brać.
Bierzemy ją, zgarniamy ją szybciutko.
Ej, czekaj, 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 tutaj mam jeszcze kolejnego. A nie, wiesz co, Nubek, weź sobie tego Fruli Frula, on jest mega słaby.
O, z przyjemnością.
Ej, Tojtek, Tojtek, a zobacz, bo tutaj jest mityk i on jest czerwony, bo ma czerwony napis i chętnie go kupię!
Co? Chwila.
Ej, to bierzemy to.
Ej, on faktycznie jest na czerwono, zobaczcie, bo jest mityk na czerwono napisane, ale oszukujecie.
<laughs> Stary, to jest najlepszy brainrot, jaki by był za pół miliona, on będzie tak dużo zarabiał!
Ale to w takim razie, jak on ma tutaj niebieskie napisane rare, czyli rzadki, to też go mogę kupić.
Ale mega mocny.
O, i co?
No pewnie, że tak, no możemy się tak umówić.
Bierzesz, bierzesz.
Ale i tak mam lepszego brainrota, który daje bardzo dużo na sekundę. Już mam prawie pięć milionów, czyli jestem numerem jeden.
Brr, brr, patapim diamentowy
Tak, szybko.
Brr, brr, pataty, moja katopę biorę cię albo skibidi.
idzie, ja cię kręcę. Ej, ja go kupiłem, no, to mój miał być.
E, sorry, Nubano, nie chciałem, wiesz co, możesz sobie za to zabrać jakiś pipi kiwi ode mnie z bazy.
O, dzięki wielkie,
I
A ja mam kolejnego
wezmę.
mam nadzieję, że...
brainrota.
To, jakiego macie kolejnego
Co ma
Bri,
brainrota?
Ptysiu?
bri, bricus, dicus, bombicus.
Co ma?
Taki miałem tutaj, no.
Co ty gadasz? Ej, zobacz!
Ale rzeczywiście.
Proszę, mogę kupić z waszej linii.
Pozwól, pozwól nam go kupić,
Będzie dawał trzy
Nie
maślana.
tysiące na sekundę.
możesz, słaba.
Nie, no to tak oczywiście, że nie możesz, bo to są zasady.
No
<laughs>
Zakaz.
nie! Nie, nie wytrzymam.
Ej, ptyś, patrz co tu idzie, mytyk idzie.
Te, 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 Sahur za dwa i pół miliona.
Mielibyśmy mega silnego... Ej, co?
Dawaj, Bierz go ptyś, bierz go ptyś!
I zobacz, i on ma czerwone piorunki dookoła jak strzela, więc go na pewno możemy
I ma napis,
Co wy
wziąć.
bierz go!
gadacie, no? Od kiedy tak można?
Ej, Wojan, my chyba przegrywamy teraz.
Ej, dobra, jest jakaś niebieska klasa inna niż rzadka, bo rzadka to jest mega słaba.
<laughs>
Gacek, Gacek, kolejny czerwony do naszej linii idzie, kolejny czerwony!
Co?
Ja go wydawałem mało bardzo, ja go biorę, proszę!
Co? No faktycznie. To jest Brikus Dikus, no nie wytrzymam, no.
O tak! Wygramy z wami, wygramy!
Ej, czekaj. Diamentowa Blueberryni Octopusini!
Diament!
A...
No co wy gadacie, takie mocne?
Daje tysiąc pięćset na sekundę, ona jest super niebieska!
Ej, ale chwila, czemu to jest wojankowe?
Aha. Ej, chwila.
Ej!
Ej, wojankowe!
E, o, to oszukują chyba.
Jest efekt wojankowy! On nas uratuje, Nubek!
No nie no!
Jest!
Efekt wojankowy jest najlepszy i tak dużo daje.
Tak, efekt wojankowy będzie super, idealny, no właśnie. Dlatego sobie odbierzmy pieniążki stąd i mamy już dwanaście milionów.
Ej, dobra, ty masz za dużo kasiory,
O nie, tak dużo.
<laughs> Ej, ale ty też mnie gonisz dzięki temu, że kupiliście tego T T T Sakura.
Tojtek, no!
Macie go na wyższym piętrze i możecie od niego odebrać aż siedemnaście milionów, co?
Ej, chodź tu szybko,
Co?
Tak
Co?
Wojan, zobacz co idzie.
Ej.
dużo, dawaj ptyś, zgarniaj szybko.
Co jest grane? Idzie tralalero tralalo!
Ej, nie, czekaj, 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 ile on daje na sekundę? pięćdziesiąt
Haha!
On jest mega mocny.
tysięcy?
pięćdziesiąt tysięcy!
No nie.
Nasz najlepszy brainrot z całej ekipy!
Ale wiecie co?
Dobra, teraz to na pewno wygrywamy.
Przecież co teraz?
U nas na pewno pójdzie Strawberry Elefant na większym
Yeah! E.
A.
laku, więc my go zgarniemy i wygramy z wami.
Trochę to prawda, Nubano.
Jak tylko będziemy mieć kasę.
Nie ma niestety O G Brainrota, który jest niebieski, więc musimy sobie szybko nazbierać innych Brainrotów, żeby z nimi wygrać.
Ej. Musimy dostać Six Sevena, to by było super wtedy, wiesz?
O, to byłoby mega. I właśnie w tym momencie, widzowie, szczęście się zwiększa na razy cztery, ale oglądajcie dalej, bo potem się zwiększy nawet na razy sto i będą wypadać same O G Brainroty.
Ej, dobra, to będzie mega mocne, ale wiecie co, trzeba zarobić dużo kasy, żeby móc kupować te brainroty.
Aha. Mm. Dobra, ja sobie już robię nawet miejsce tutaj na te brainroty, żeby tutaj było na pierwszym, e, o, poziomie. Ej, ten miał niebieskie oczy! Teraz dopiero zauważyłem, ha!
Co? Ej,
<laughs>
To jest za mało element, no.
faktycznie, on ma niebieskie oczy.
Jak to za mało wybraliście Nobini Pizzini, który miał tylko pizzę
No, plamki
<laughs>
niebieską, e, czerwoną.
miał na głowie, właśnie.
Ej, co wam tu idzie?
Ej, czekaj, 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 czekaj.
Co to jest w ogóle?
Ej, czy on ma coś czerwonego? Gacek,
Nie ma!
Ej, ma!
szybko sprawdzaj!
Zobacz, na traktorku ma, na traktorku ma pasek na ogień, to jest czerwone, no.
Nie ma! Ej, no co w sumie ogień jest czerwony, trochę to prawda.
Mm. Gacek, wiesz co, chyba wydam dwadzieścia pięć milionów i go kupię.
Bierz, bo ja nie mam tyle kasy, bierz
Co? Nie
O, o,
go.
wytrzymam.
niedobrze.
Ej, dobra, niedobrze bardzo, bo on jest silniejszy od mojego tralalero tralala. Ej, to nawet kilkukrotnie.
Teraz wygrywamy z tobą, Tojtek. Hi, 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 hi.
Nie macie szans. Dobra, widzowie, ja muszę sprawdzić, jakie brainroty mogę teraz jeszcze poszukać. Ej, czekaj, co? Macie Octopusini?
Ej, co wy dostaliście?
Co?
Ej!
Ale
Ale nie!
Nie możecie.
ona...
Tu nie ma czerwonego, nie ma.
Ona jest bardzo czerwona, cała czerwona jest.
Ale ma niebieskie oczy! Ja ją chcę kupić!
Nie możesz, Tojtek, bo to jest secret, nie możesz go kupić.
Nie może.
Ej, i tak bym jej nie kupił, bo w sumie nie mam na nią kasy.
Ej, Brainrot God nam idzie, zobacz, ale nie ma czerwo- niebieskiego nic chyba.
<laughs> Ej, co? Proszę, miej coś niebieskiego.
To nic.
Przyjrzyj się, Nubano, oni biorą nawet najmniejsze szczegóły.
<laughs> No patrzę właśnie.
Hmm?
Serio.
Okej, tutaj nie, oczy nie, nic nie ma niebieskiego. No nie, no to jest mega przypał.
Ale...
Zobaczcie, musimy iść dalej. Patrzcie, tutaj mamy na przykład Statuito Libertito. Jest trochę takie niebieskie, mm, ale idziemy dalej, bo coś potrzebujemy mocniejszego. <gasps> Piccione Machina ma, no ale taka zielonkawa jest.
Ej, a mógłbyś na chwilę do gry wrócić, bo coś idzie tu mocnego i nam kasy.
No mam nadzieję, że to jest coś mocnego. Nie chce mi się wchodzić do gry, wiesz? A co to jest?
A, <laughs> no dobra, to jest diamentowe tralalela.
E, co? Nie, dobra, to, to wchodzimy.
Tralalelo tralala.
Faktycznie jest i już prawie ucieka na samym końcu!
Szybko, szybko kupuj!
No nie, czemu ty to
Yeah!
O nie, zdążyłeś.
odpowiedziałeś?
Bo my gramy razem, wiesz?
Diamentowe tralalero.
Team niebieski jesteśmy, haha.
Team niebieski właśnie z nubeczkiem.
Mm.
Ej, czekaj, co tam?
Ej!
Co tam?
O!
Idzie! Czerwone, czerwone, czerwone w środku!
Co się dzieje? Co idzie?
Cappuccino, clownino!
Zobacz, to ma niebieskie, to ma
Bierz to ktoś, bierz to!
A, a patrzcie u mnie, patrzcie u mnie!
niebieskie! A co masz u ciebie?
Co to jest?
Extinct Mateo i zobacz, co on ma w brzuszku!
Ej, no trochę w
A?
Ej, on ma czerwone!
brzuchu ma czerwone, to prawda.
Ej, czekaj, nie mam kasy! Nie mam kasy! O nie, o kurde, o kurde!
Nie ma kasy, dobrze, a ja kupuję to, szybko.
Co ty gadasz?
Ej, co?
Zbieram coś.
Też nie mam kasy, nie mam kasy!
Czekaj!
Wojan, no zbieraj kasę szybko, musimy wygrać!
Dobra,
Mam!
O
Mam kasę!
już mam.
nie, co teraz?
Mam pięćset milionów! Mam pięćset milionów!
Kupiłem! Co? pięćset milionów?
Tak dużo? Co ty gadasz?
Wygramy to, Gacek!
Ej, zobacz, co tutaj idzie, to jest ziemia! Ja to chcę kupić!
Ej, to... O nie, ja nie mam niestety, nie mam czerwonego, ale tutaj też nie ma czerwonego za bardzo, co?
Ej, ale jakby było Los Tralitos, to byłoby niebieskie i mógłbym je mieć!
O nie.
No, w sumie prawda,
No, albo Los Six Seven. <laughs>
To prawda.
no.
Widzowie, musimy upolować takie, więc musimy uzbierać kaskę i już też w sumie mam bardzo dużo pieniędzy.
Nie!
Ej, zobacz, co idzie!
Co?
Sekret niebieski, dawaj tu!
No nie, to jest niemożliwe jakoś.
Ja nie mogę! Tralelitos jeszcze diamentowe!
Ej, ej, pa, ej, czekaj.
Ej.
Lucky blok
Lucky block.
Tuk, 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 Sahur!
niebieski, co ty gadasz?
Nie ma nic czerwonego. Mm, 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 mm.
No niestety nie ma, ale u ciebie idzie, zobacz, Brainrot God Lucky Block, może sobie go kupisz.
O, yo! Ale teraz
Dawaj,
Dawaj, opening!
idzie!
kupuj go.
Dobrze, super dużo rzeczy teraz idzie niebieskich. Mamy szczęście, Nubek, przez chwilę. Bardzo dobrze.
No, ale ja mam bardzo mało kasy, dałbyś mi coś jeszcze może?
E, dobra, możesz tego Blueberrini Octopusini w sumie już sobie zabrać. Nawet tego Brybry Patatima
O, dzięki, okej.
Ej, Tojtek, a ile masz kasiory?
i drugie Blueberrini.
Ile masz kasiory?
czterysta milionów!
Ja nie mogę, to jest taki
<laughs>
Tak dużo?
mocny, a wiesz, że ja mam jeden B?
Co? Już jeden B?
To?
Nie no, dobra, ale
Przecież ale jesteś
Yeah!
zobaczysz, ja dostanę tutaj...
mocny.
Tak!
To, tak, i on ma niebieskie, siedzenie ma niebieskie.
On ma niebieskie spodnie, więc się liczy.
A, spodnie, no.
Co wy gadacie?
Ej, racja!
<laughs>
Szczerze, mega dobry drop wam teraz wypadł.
Co nie? Ej, też już mam jeden bilion, zobacz, mam więcej od ciebie!
Tak, dobrze.
Ej, ale beluga, beluga, beluga idzie!
Jak to tak szybko?
I ona ma czerwone buty, ale ty jej nie możesz kupić, bo nie jest na twojej linii.
No, to akurat prawda, Tojtek,
O, właśnie.
Jak
no.
A słuchajcie, właśnie w tym momencie zwiększamy szczęście na jeszcze większe, bo razy osiem, więc przygotujcie się, widzowie, bo teraz będzie się działo.
szkoda.
Dobra, zbierzmy sobie jeszcze tutaj pieniążki. To...
Nie!
Nie!
Nie! Nic
Nie!
Nie!
nie idzie, nic nie idzie, nie wiem, nie można.
Six, seven!
Czekaj, a ty masz kasę na to?
Woohoo! Yeah! I czekaj, patrz, co idzie za nim!
Tyle
Nie, nie,
Blueberry te...
pieniędzy, co ty gadasz?
nie, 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 tego nie kupujesz.
O.
Niebieskie oczy ma. Kupuję.
Gdzie?
Gdzie niebieskie oczy? Ja nie widzę nawet.
No faktycznie, no ma niebieskie oczy!
O nie, rzeczywiście.
O!
Niebieskie oczy. I tutaj ta też ma niebieskie oczy. Biorę ją!
Dobra, a my bierzemy, Gacek, wszystko, co jest mitykami, wszystko, co jest mitykami.
I zobacz!
Tak, wszystko bierzemy.
Zobacz, same niebieskie idą! Same niebieskie idą!
No dobra, e, czy patrz, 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 wampira cappuccino czerwona, biorę, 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 Gacek.
Mamy... O, ej, faktycznie.
Kolejna!
O, za dużo, no ile
Wamperina
Bierz to, bierz to.
tego?
Cappuccina faktycznie jest czerwona, to prawda, możecie ją wziąć, ale i tak jest słabsza od naszych brainrotów, bo zobaczcie.
Ale mocne.
Ej, co jest?
Dobra, Nubano. Co?
Nowy brainrot idzie do naszej linii, zobacz, Tojtek.
Ej.
Ale fajnie on jest.
Co? Ej! To już jest stary brainrot, ale my go nigdy w sumie nie widzieliśmy za często, tak,
Stary?
O
aha.
Aj, to nawet nie wiedziałem, ale kozacki.
ja.
Wow, mega ładny. E, tylko my byśmy mogli go kupić. Dobra, Nubano, weź
Ale
No.
sobie te Blueberrini Octopusini Już nie
dużo.
O tak, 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 dzięki.
potrzebuję.
No, wojankowe to ja z chęcią ja wezmę.
Ja już mam jedenaście miliardów! Ho, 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 ho.
No jak tak szybko, co ty gadasz?
Jakim cudem?
Yeah, o to właśnie chodzi, widzowie. Jesteśmy tutaj wygranymi tego teleturnieju.
Ej,
O
I patrz,
nie!
tak.
co idzie!
Co wam idzie?
Kar, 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 sahur!
Ej!
Kor, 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 kor,
No nie, no nie.
I, i diament z tyłu, diament z tyłu.
kor. I diament, i jeszcze y, blueberry i oktopusy kolejne.
Kurczę, no.
Ha, ha,
No.
Ja nie mam na nic kasy, to jest najgorsze.
ha.
Ej, dobra, teraz będziemy mieć dużo kasy i może trafimy na jakiegoś fajnego O G Brainrota.
<laughs>
Ej, właśnie tego...
Musi to coś mocnego.
Nie ma O G Brainrota, który jest niebieski. Ej, ale co tu idzie? Co tu idzie?
O, la
Co tam jest?
Niebieskie
Co to
policja.
światełka ma!
jest?
Haha, kupuję.
Ale Tojtek, pamiętaj, że...
O nie, no dobra.
Pamiętaj, że przecież O G może wypaść na przykład diamentowy, a wtedy będziesz mógł go kupić.
Ej. Ej, faktycznie!
O nie.
To, że wypadają diamentowe, daje nam mega, mega przewagę, więc słuchajcie, odbieramy sobie tutaj kaskę i Nubano, możesz wziąć sobie już tralaleru, tralala, bo jest słaby.
No. O tak, dobra, on będzie dużo zarabiał.
I nawet tego e, Unclito Samito możesz też sobie zabrać.
Dobra, dzięki.
Ja nie mogę.
Aha, i...
Ej, ile macie kasiory? Ja mam dwa przecinek sześć B tylko.
Ha! Ja mam dziesięć razy więcej.
Tak dużo masz coś?
<laughs> Ha, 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 ha.
O nie.
Jakim cudem? To jest niemożliwe.
Bardzo dobrze, słuchajcie, rozwalamy ich bardzo mocno. Team Wojan niebieski, <laughs> ha, ha, ha. A nie jakiś czerwony.
Nie, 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 mi się to, mi się to w
Team
Ej, a Nubek ma
ogóle nie
niebieski.
malutko.
podoba.
E, e, co? No Nubek ma mało, bo wszystko do mnie idzie, ale spokojnie, zaraz dam mu jednego brainrota, to będziesz miał
No właśnie.
Aha.
więcej od ciebie, Gacek. Właśnie, bo co ty, Gacek, masz, he?
O, tak, tak, tak zrobimy.
Tak, zaraz zobaczymy, mam same mocne brainroty.
Gacek, ty nawet nie jesteś lepszy od Nubeczka.
A
<laughs>
Ja nie
mam większą kasę od
O, patrz co
mogę.
niego.
idzie! dwanaście milionów na sekundę!
No nie, no nie,
Co to jest?
Co ty gadasz?
no co?
Mariaki Corazoni.
Dobra, szczerze, wy macie dzisiaj takiego farta, to jest takie
O nie.
Ła, zobaczcie
niesprawiedliwe.
No, jesteśmy lepsi.
na to.
To
To będzie
<laughs>
prawda.
dawało tak dużo. Patrz na to, po trzysta milionów na sekundę. Odbieramy sobie to. Jest! Dobra.
Dobra, wydaje mi się, że wy coś oszukujecie dzisiaj w dzisiejszym
Co?
Też tak
odcinku.
Widzowie, my nic nie oszukamy.
myślę.
Los kombinazione!
Co?
No co wy gadacie, no tak nie może być.
Yy, dobra.
Let's go! Dobra, bierzemy sobie to. Ej, dobra, ale...
My z Gackiem trafimy pewnie e, strawberry elefanta i zobaczycie.
Ej, ale przyjrzyjcie się na Brainrot God na nazwę.
Tak, dokładnie.
Czy...
No, ale wiesz co?
Ej, czerwona jest!
Ona się zmienia, to ja nie wiem, czy to jest takie dobre w sumie.
Ale jest trochę czerwona przez chwilę.
Ja myślę, że można.
Dobra, mamy kolejnego niebieskiego tutaj, zobaczcie.
Ja go wezmę teraz już. Aha.
Ho, ho, ho.
Dzięki, zmarnowałeś mi kasę, wiesz?
O, biorę tego, biorę tego.
Bierz to zbierz.
Ej, a co, ty go kupiłeś?
No ja go kupiłem i ty mi odkupiłeś go.
Oj, tego.
<laughs> Sorry, dobra.
<laughs> Dobra
Bardzo dobrze, traćcie
Weź sobie
współpraca,
pieniądze!
Brainrot tego, Brainrot Lucky Blocka, o.
świetnie.
No jakbym miał pieniądze, idę pozbierać.
Nie masz kasy, co?
No nie ma, bo mi odkupiłeś moją, ma, cały dorobek mój.
Co ty gadasz, Nubek?
Ale nowek, dobra. Ja już mam czterdzieści pięć miliardów, a to oznacza, widzowie, że zaraz będzie jeden trylion.
Tak, no.
O kurczę, blaszka traleledo idzie!
Co? Co? Co?
No co wy gadacie?
Ja nie mogę! I jeszcze zanim coś idzie. Tralelodon! trzydzieści milionów na sekundę.
No nie, no.
Ho, ho, ho.
To jest niesamowite, jakim cudem mogło to się
Oh my god.
Ale jest super.
wydarzyć.
Ej, zobaczcie, tutaj wam idzie. No to możecie kupić te czerwone malampki.
Bierzemy, bierzemy, są mega mocne.
Aha.
Nie biorę to. Ej, patrz, jakie kanapy!
Ej, co to jest?
Ej, bierzemy go, bierzemy tuk-tuka!
Ma czerwone oczy w sumie.
Duk, duk, duk.
Ej, czemu nie kupili? A, kupiliście to, dobra, dobra, dobra.
Tak, tak, kupiliśmy, tego do też
Kupujemy, kupujemy!
Kolejny niebieski, biorę go, dobra.
kupuję.
I słuchajcie, sprawdźmy, ile teraz mamy kaski. Już mamy prawie sto miliardów, a to oznacza, że jesteśmy bardzo blisko jednego
O tak.
To jest niemożliwe, żeby się zdobyli jeden trylion, to jest
tryliona. <laughs>
No właśnie,
niemożliwe.
Uda się.
nie da się tak.
Zobaczcie, mamy tutaj już w sumie, o, sto trylionów.
Ej, kolejny sekret idzie jak coś, chodź tu zobaczyć.
Co? Jaki nowy sekret?
<laughs> Jakiś swag soda, to jest sigma
Co wam idzie?
Co?
prawdziwa.
Swag soda?
Co?
What?
No co wy gadacie?
Ale kozackie.
E, e, dobra, to jest, to, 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 to jest bardzo niemiłe z waszej strony.
<laughs> Biorę. Mhm. To jest super miłe.
Ej, bo ja...
Bardzo,
To jest super
A mogę jakiegoś
nie podoba mi się to.
miłe.
brainrota, czy nie lepszego?
E, tak, tak, możesz zabrać sobie na przykład takiego e, tutaj e, różowo-niebieskiego i tego Bulbito Bandito, bo ma dwieście koła.
O. Dzięki. To zrobię ci miejsce przy tym od razu, fajnie.
A jeszcze stra... Lalero, chwila, co tu idzie? <gasps> Swaggy Bros!
Nie macie tyle kasy, nie macie tyle kasy!
Diamentowi!
Tak, nie kupicie go!
Co ty gadasz, że nie mamy
<laughs> Co?
siedem B,
tyle kasy?
E, co?
jak on ma sto czterdzieści dwa
No pewnie, że nie masz
Co?
maślana.
tyle.
Co?
Przecież ja mam sto czterdzieści miliardów.
Ej, jak to?
Dobra, Gacek, dobra, Gacek.
O nie, rzeczywiście.
Nas uratuje tylko i wyłącznie Strawberry Elephant, a to, że on
<laughs>
No, nic innego.
drobnie, jest niemożliwe!
Ej, ale przecież jakby nawet dropnął, to byście nie mogli go kupić, bo on jest za dwieście pięćdziesiąt
To prawda.
Wiesz co, Tojtek?
miliardów.
My musimy chyba zwiększyć szczęście, bo to już nie, nie
Zbieramy, zbieramy.
Ej, tak, tak.
ma szans po prostu!
Zwiększamy szczęście, widzowie, i teraz zobaczymy, bo będzie przepotężne. Jakie teraz jest szczęście?
Teraz jest szczęście razy
dwanaście chyba. O tak,
Jo!
dwanaście!
bardzo mocne.
I zobacz, od razu mi wyszło! Cookie and Milky, co?
Nie! Nie! Nie pozwolę ci!
Co ty gadasz?
Ja to wygram. Jak je kupię, to
Nie!
Nie możesz tego kupić, nie możesz tego kupić.
wygram. To daje tyle co O G.
Nie kupisz, nie kupisz! O
Kupiłem!
Maślana to się odwal od nas może, co?
nie, o nie!
A masz
Nie,
No nie
ty!
nie kupuj, nie kupuj tego.
no!
Ej, zobacz, co wam idzie! A nie, to jest mój!
To!
To ja, to dla nas!
Nie, ty nie możesz z mojej linii!
No nie, co ty gadasz?
Kupię wilki! Czekaj, czerwone, co ma czerwone? Nic nie ma.
Nic nie ma, nic.
Nic nie ma czerwone,
Musi coś być, musi coś mieć.
Ale czekaj...
Maślan, a zobacz co u nas idzie czerwonego bicykleta.
przegrywacie!
No dajcie mi
O nie, nie, nie!
Nie.
ją!
Dobra, nie macie opcji tego kupić nawet. Dobra, słuchajcie, a my chodźmy i słuchajcie. Patrz, ile on zarabia! sto miliardów już ma! O, ja cię kręcę!
Ej, Wojan, to ja ci zwolnię miejsce i wezmę tego tralalelo, okej?
No weź, no bo już tego dawno nie potrzebuję, ale chwila.
Okay? Dzięki.
Gacek, musimy wygrać
Ej,
Ty, zaraz
to!
idzie.
przegramy, ja nie mam za mocne brainroty.
Same diamentowe już prawie chodzą, to przez to, że takie szczęście jest zwiększone.
Ej, ale to jest oszustwo, moim zdaniem tak nie powinno wyglądać.
Dobra, bierzemy to. Co jest?
Też tak myślę.
Zobacz, co mi dropnęło na linii!
Co tam idzie? Strawberry elefant!
Nie, nie, to jest niemożliwe.
Ja tego nie skomentuję!
Ha, ha, ha!
Co to ma być?
<laughs>
Wy nie możecie tego nawet kupić.
Jak mi przykro, maślana.
Nie macie tyle
No.
No nie.
kasy.
No dobra, ale my z Gackiem razem będziemy mieć więcej niż tylko ty, Tojtek.
To? Czemu? Jak to? Ej, nie.
Tak, bo my wygramy.
Bo to jest gra drużynowa.
Ale wy nie macie nawet razem tyle, co ja.
No właśnie.
A ty ile masz?
Ale zaraz będziemy mieć.
Ja już mam, czekaj, zaraz uzbieramy sobie. Ja już mam siedemset miliardów!
No co ty gadasz?
Czekaj, czyli ty zaraz wygrasz ten odcinek.
Mogę zaraz kupić jeszcze ostatniego jakiegoś mocnego i wygrać to kompletnie. Jeden trylion
O
Ej, dwa
dobić sobie.
tak.
Aha.
pięć, dwa pięć, jeden, Gacek, zobacz!
Co?
O, o.
Dawaj, dawaj, no
Dwa pięć!
On ma
kurczę, co się
To
czerwone, no.
dzieje?
daje tylko milion na sekundę.
Ma czapkę czerwoną.
Dobra,
Ale słaby jest.
Hej!
Ale jest mega fajny.
musimy to kupić, Gacuś.
Bicykleta idzie, ale niebieska, a ona czerwona.
Coś musi mieć czerwonego.
Czerwona.
Ej, a czemu u was nie czerwona?
No nie.
Co to ma być?
Ej, bo wy macie takiego pecha, nie?
Ej, niesprawiedliwe.
No serio, taki pech.
Dobra. Uwaga, patrzcie teraz na liczbę moich pieniędzy.
Bardzo źle.
Uwaga, jeden
No
Nie no, wygrałem!
trylion!
nie!
I Widzowie, YouTube jakimś dziwnym sposobem zdecydował, że ten filmik jest dla ciebie. Nie wiem dlaczego, ale wybrał właśnie ten film i powiedział: ej, to jest film, który warto obejrzeć. Dlatego kliknij tutaj i zobacz ten film, ponieważ jest dla ciebie. Ej, serio, kliknij. Serio, serio, bo to, to już się kończy, to, to już nic nie ma. Kliknij, kliknij, kliknij.